Witam w prezentacji i montażu 21 numeru Ursusa C-330 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy tylną część chłodnicy, dolną część chłodnicy, dwa wsporniki i wkręty.
W tym numerze została zmontowana chłodnica. Po montażu części z 21 numerów mamy zmontowane osłonę silnika, pokrywę osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, przednią oś ze zwrotnicami, błotnikami, dwoma kołami, obciążnik z zaczepem, cały silnik i chłodnicę. Numer 21. W środku mamy logo kolekcji, zdjęcie przodu modelu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Zbrojowka na rolniczym froncie. Zetor 25 był pierwszym ciągnikiem wytwarzanym przez czechosłowackie przedsiębiorstwo z Brna. Trudno o lepszy debiut rynkowy. Ten nieduży i oszczędny traktor stał się przebojem eksportowym. Wiele jego egzemplarzy trafiło do Polski. Początki marki Zetor sięgają 1945 roku. Wtedy czechosłowackie władze podjęły decyzję, że firma Zbrojowka Brno opracuje niewielki traktor bardzo wówczas potrzebny w rodzinnym rolnictwie. Zaprojektowanie maszyny powierzono zespołowi pod kierownictwem wybitnego projektanta Františka Musila. Jego prawą ręką został konstruktor silników Jarosław Miksz. Maszynę opracowano w rekordowo szybkim tempie. Pierwszy prototyp był gotowy w listopadzie 1945 roku. Traktor otrzymał indeks Z25. Litera Z pochodziła od nazwy producenta Zbrojowka, a liczba odnosiła się do mocy silnika. Latem 1946 roku kilka prototypowych maszyn pomyślnie przeszło testy, a jesienią model trafił do produkcji jako Zetor 25. Nazwa ciągnika powstała z połączenia litery Z ze znaku handlowego zbrojowki i ostatniej sylaby słowa traktor, or. Mamy zdjęcie informacji, że litera K w oznaczeniu Zetora 25 pochodzi od czeskiego słowa kultivacyjny, polskie uprawowy. Ta wersja maszyny została wyposażona w charakterystyczne wąskie koła o dużej średnicy, zapewniające duży prześwit, dzięki czemu nadawała się do pracy przy uprawach rzędowych. Mamy zdjęcie Zetora 25A, agregacyjny, polskie łączony. Był odmianą uniwersalną przeznaczoną m.in. do orki i transportu. Od wersji K można było go odróżnić po tylnych kołach, które były niższe i szersze. Mamy zdjęcie z lat 70.
Rolnik ze wsi Pokrzywnica dokonuje przeglądu swojego Zetora 25. Przemyślana konstrukcja sprawiła, że maszyna z Brna nie nastręczała problemów eksploatacyjnych. Użytkownicy musieli jednak zwracać uwagę na temperaturę wody, aby nie przegrzać silnika i nie doprowadzić do pęknięcia głowicy. W Zetorach 25, które były przeznaczone na polski rynek, ograniczono prędkość maksymalną. Sprytni traktorzyści potrafili zdjąć blokady najwyższego biegu i wtedy maszyna rozpędzała się do 30 km na godzinę. Mamy zdjęcie informacji, że czechosłowacki traktor miał konstrukcję bezramową. Element nośny stanowił kadłub silnika zblokowany ze skrzynią sprzęgła, przekładnią i mostem napędowym. Czechosłowackie Zetory okazały się przebojem nie tylko na wschodzie Europy, cieszyły się powodzeniem także w Holandii, Niemczech, Wielkiej Brytanii oraz Skandynawii. Mamy zdjęcie i informację, że Zetorów pierwszej wersji nie wyposażono w rozrusznik. Aby uruchomić silnik, należało zakręcić korbą, to wymagało nie tylko siły, lecz także wprawy. W późniejszych wersjach traktorzysta miał do dyspozycji elektryczny rozrusznik. Mamy zdjęcie i informację, że niektóre egzemplarze są wciąż sprawne, mimo że wyglądają niekiedy jak złom pokryty rdzą. Długowieczność tych maszyn dobrze świadczy o jakości produkcji czechosłowackich zakładów. Ciekawostka. Polska jest znacznym wytwórcą tytoniu w Europie i zajmuje trzecie miejsce po Włoszech i Grecji pod względem wielkości produkcji. Uprawa tytoniu wymaga znacznych nakładów pracy oraz specjalistycznej wiedzy. W ostatnich latach powierzchnia zasiewów wyraźnie spadła ze względu na coraz mniejszą opłacalność. Przyczyniło się do tego zniesienie unijnych dopłat, co jest konsekwencją europejskiej polityki zdrowotnej i walki z nałogiem tytoniowym. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie wiosennych prac polowych w PGR-ze Szołdry w kombinacie Manieczki. Na zdjęciu widać ciągniki marki Ursus C325 rozsiewaczami podczas rozsiewania nawozów sztucznych. 1974 rok. Mamy zdjęcie i informację, że mechanik z Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej Wiązownej dokonuje regulacji w ciągniku Ursus C355, który stanowił rozwinięcie licencyjnego czechosłowackiego Zetora 4011, 1978 rok. Mamy zdjęcie spółdzielni kółek rolniczych w Krośniewicach i naprawa Ursusa C4011 na placu. Mechanik manipuluje przy rozebranym moście napędowym 1977 rok. Mamy zdjęcie i informację, że dostęp do łąk, z których uzyskuje się paszę zieloną, jest szczególnie ważny dla rolników hodujących bydło. Na zdjęciu ciągnik Ursus C360 z przyczepą wypełnioną zielonką 1980 rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem.
I pokazaną chłodnicę po montażu i zdjęcie modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli obudowa wentylatora, pręty mocujące, zasłona chłodnicy, linka. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.